Młody! Młody! Młody, chodź. Wstawaj tu. Tak, młody, dzisiaj twój pierwszy raz.
Mój pierwszy raz?
Tak, twój pierwszy raz, proszę bardzo, lizak.
Lizak.
Notes.
Notes.
Długopis.
Długopis.
Tak jest.
Suszarka.
Suszarka nie.
Suszarka kto?
Suszarka ja.
Suszarka pan.
Suszarka ja.
Tak.
Uwaga.
Patrz, co za skurpacz ksiądz.
Dzień dobry.
Pochwalony. Moja wina, moja wina.
Twoja bardzo wielka wina.
Zamodliłem się, synu.
Nie jesteśmy spokrewnieni.
Proszę księdza, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy.
Ta, znam. Pięknie się tego nauczyłeś. Normalnie medal ci dać.
Ta jest.
I pajaca z siebie zrobić.
Ta jest.
Ksiądz to ma bardzo ciężkie kopyto.
Coś powiedział?
No co?
Ej no, nogę, znaczy, no.
No.
Proszę bardzo, dokumenty.
Co?
Dokumenty.
To co, nie dogadamy się?
Nie.
Nie.
Nie odpuścicie.
Nie.
Nie.
Dobrze, dobrze. Ja wam kiedyś nie odpuszczę. Będziecie się smażyć w ogniu piekielnym, po wodzie chodzić, pić prosić, nie odpuszczę.
Gadanie, gadanie. Święty Krzysztof zamieszka...
No, proszę księdza, co to jest obrazek ze świętym Krzysztofem? Co ksiądz nam tutaj?
A ty co byś chciał ze świętą Dodą?
A to są?
Nie ma, ale mają być. Przepraszam, pomyliłem się, zboczenie zawodowe.
Proszę księdza, to będzie mandat w wysokości 500 zł i 6 punktów karnych.
O, nieźle mnie podsumowałeś. Dobrze, dobrze. Nowa dzwonnica może poczekać.
Nowy samochód księdza też.
Synu, szatan przez ciebie przemawia.
O, w obecności księdza by się nie odważył.
Proszę księdza, dogadajmy się, dobra?
O, to rozumiem, jeden mądry.
No, ja na służbie, ksiądz na służbie.
I to jakiej pamiętaj.
No niech będzie 250 zł i 3 punkty karne.
No, to też nie mało, ale niech będzie. Wola boska.
500 zł, 6 punktów karnych. Ja już napisałem.
Dobrze, niech będzie moja strata.
Chyba parafian.
No nie wytrzymam.
No proszę księdza, no napisało się.
Samo się napisało.
Nie, jam to nie chwaląc się tą rączką sprawił. Jak kłamie, niech mi uschnie.
I ci uschnie, boś rękę na sługę Bożego podniósł.
O, proszę księdza, dróg ścisłego zarachowania, no.
Oby was w niebie tak nie zarachowali, jak wy mnie.
Proszę księdza, proszę księdza, na pogrzeb się spóźnimy.
Stasiu, kiedyś to wino mszalne cię zgubi.
A tam.
Daj panom 500 złotych.
Za co?
Narozrabiałem.
Nie, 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 my nie możemy przyjmować pieniędzy.
Nagle nie możecie, tam wiesz.
Bierz, synu, durnia ze mnie nie rób.
No proszę księdza, ale to jest mandat kredytowy.
Co to znaczy?
No płatny na poczcie, no.
Bierz, synu, poczta strajkuje. A, <clears throat> bym zapomniał. Widzę, nowy radiowóz macie.
No, 1.9 TDI, istny szatan.
To i tak gorszy od mojego.
<laughs> A poświęcony?
O!
A opity. <laughs>
A!
To jeszcze poświęcić trzeba. Stasiu, licz.
100, 200, 300, 400, 500.
Bóg zapłać!
A! Jak to Bóg za... A!